I kolejne zadanie dotyczące prędkości drogi i czasu, zadanie z egzaminu ósmoklasisty. Kierowca przejechał ze stałą prędkością trasę długości dwadzieścia dwa i pół kilometra od godziny siódmej pięćdziesiąt do godziny ósmej zero pięć. Oblicz prędkość, z jaką kierowca przejechał tę trasę, wynik wyraź w kilometrach na godzinę. Co my tutaj wiemy? Że jechał od siódmej pięćdziesiąt do ósmej zero pięć, czyli ile minut mu ten czas przejazdu zajął. Tutaj dziesięć minut mamy do godziny ósmej i tutaj mamy jeszcze pięć minut, czyli ten czas jazdy, mogę sobie zapisać T, tak jak w fizyce, że czas to jest piętnaście minut. Ale my mamy tutaj wyrazić tą prędkość w kilometrach na godzinę. To warto od razu te piętnaście minut zamienić na godziny. To się równa, dla tych, co nie pamiętają, piętnaście sześćdziesiątych, bo godzina ma sześćdziesiąt minut, no to po skróceniu jeden, cztery, czyli mamy jedną czwartą godziny. Czyli czas przejazdu tej trasy to była jedna czwarta godziny. I teraz możemy to zrobić tak jak w fizyce. Droga S to jest dwadzieścia dwa i pół kilometra. No i tam mamy wzór na prędkość, stosunek drogi do czasu S przez T, a zatem dwadzieścia dwa i pięć dziesiątych kilometra oczywiście podzielimy sobie przez jedną czwartą, to tu może zamienię, że to jest zero dwadzieścia pięć setnych godziny. Zamienię na ułamek dziesiętny, jak tutaj mamy w dziesiętnym. A zatem co to będzie? To będzie zero przecinek dwadzieścia pięć setnych godziny. Przesunę przecinek o dwa miejsca, raz, dwa, czyli tutaj też o dwa miejsca, a zatem w liczniku mam dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, a w mianowniku dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. No to na pewno to się podzieli przez dwadzieścia pięć, bo końcówka jest pięćdziesiąt. I teraz tutaj mamy jeden, dwieście dwadzieścia pięć podzielić na dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć w stu się zmieści cztery razy, w dwustu osiem. No to tutaj będzie dziewięć razy, jeszcze to zero, mamy dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A zatem nasza prędkość wyszła dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I to jest tak, jakbyśmy zrobili to na fizyce. Możemy to troszkę inaczej też zrobić.
I tutaj spróbujemy ułożyć sobie proporcje. Mamy tak, dwadzieścia dwa i pół kilometra na jedną. Y, y, przejechał w czasie jednej czwartej godziny. Jednej czwartej godziny, bo piętnaście minut to jedna czwarta godziny. Żeby podać prędkość w kilometrach na godzinę, to my chcemy mieć całą godzinę. No to żeby z jednej czwartej zrobić całą godzinę, to wystarczy to pomnożyć razy cztery. A zatem tą stronę też muszę pomnożyć cztery. Zobaczcie, tutaj zapiszę jedna czwarta razy cztery, cztery pierwsze czwórki mi się ładnie skrócą, zostaje jeden. Czyli mamy jedna godzina, a tutaj cztery razy dwadzieścia dwa i pół. No to też możemy pisemnie dwadzieścia dwa i pół razy cztery, choć można to śmiało w pamięci. cztery razy pięć, dwadzieścia, zero, dwa w pamięci, cztery razy dwa, osiem i dwa to jest dziesięć, zero, jeden w pamięci, cztery razy dwa mamy osiem i jeden daje nam dziewięć i jedno miejsce po przecinku. A zatem wyszło dziewięćdziesiąt kilometrów. Czyli wiemy, że w czasie jednej godziny ten kierowca przejechał dziewięćdziesiąt kilometrów, a zatem jego prędkość to dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i oczywiście wybór metody rozwiązywania tych zadań należy do Was obojętnie. Obydwie są poprawne.